Ląduje pod nogami gracza królewskich Coentrao, Benzema! Nie trafia w piłkę. Jeszcze Mesut Özil. Özil! Przed siebie wybita piłka. Higuain. Xabi Alonso reklamuje swoją pozycję Benzema. Zmiana jednak frontu na prawe skrzydło. Arbeloa i bramka! Oto Cristiano Ronaldo! No i wynik sami Państwo widzą.
Tak. Ta akcja potwierdziła, że piłkarze Osasuny stanęli, że oni już pożegnali się z tym meczem. Można powiedzieć, że wraz z czerwoną kartką dla Satrostegiego resztki ducha z nich uszły. No i tak, Cristiano Ronaldo 10. hat-tricka strzela dla Realu. To przed chwilą zapowiedziałem, że tak się może stać. I ma też swojego 10. gola głową w barwach Realu. Piękna akcja, cierpliwie, spokojnie okrążyli, osaczyli i dobili piłkarzy z Pampeluny Los Blancos. Arbeloa, kapitalna akcja ofensywna tego zawodnika. Gol.